Witam Was na dzisiejszym odcinku. Ja już jestem po nagraniu wszystkiego. Dzisiaj łowiłem na taką tantkę zakupioną w sklepie wędkarsko-zoologicznym na Kamińskiego trzynaście we Wrocławiu. Wpadło dzisiaj naprawdę sporo okoni. Nie było one może duże, jeden się trafił taki średniaczek. Dlatego oglądajcie, bo moim zdaniem naprawdę warto. Dalej brudna, ale już trochę czyściejsza. O! Jest. Drugi. Się zapiął. Uciekł. O nie. Dobra, wyszło. Jest. Może malutki. Kolejna miejscówka. O. Był.
Jakieś trzydziestu minut się nic kompletnie nie dzieje. Nawet nie wiem, co robić. Zmieniałem przynęty, ale na razie najlepiej mi się sprawdza ta mała biała tanta. Tutaj zazwyczaj jak byłem, to zawsze coś się działo. Ło! Jakie branie atomowe było. Co to było? To było oko niedużo, ale takie branie zrobił. Hmm. Może tutaj spróbujemy. Kurde, ale ten okoń to nie wiem, może z piętnaście centymetrów miał, ale przywali jakby nie, jakby z trzydzieści. Tu wygląda w miarę fajnie. No nie. Odzyskana.
Ja wiem już, czemu nic tak nie bierze, bo wczoraj jeszcze była woda krystaliczna, a dzisiaj puścili od tamę. Ło. Dzisiaj puścili tamę i ciężej jest coś złowić. No. Kolejny taki malutki. Jeszcze raz tam spróbuję. Jest. Ło. Już lekko większy. Ale kompletnie pasków nie mają. Tu jakieś statko leciutko większych się trafiło. Jest. Kolejny. Też. No ten chyba już dzisiaj największy. Ale też bezpaskowy. Znowu. U. No, chyba znalazłem miejsce dnia. Że najwięcej stąd wyszło i największych. Jest. Też. A nie, myślałem, że większy, ale po prostu... Oj! Spadł. Myślałem, że trochę większy, ale po prostu silniejszy był. O, okoń atakuje.
Ostatni rzut i dalej. Nie dzieje się tu nic. O, jest. Może jeszcze chwilę zostanę. Już taki, nie wiem, z piętnaście ma. O, kolejny. Same mikrusy. Strasznie zaczęło wiać. Przeszkadza mi to w rzucaniu tantą. No waży może, na obciążeniu ma może gramowe. Kurde, tak nie nagrywałem, bo z chłopakiem tutaj gadałem. Rzuciłem dokładnie tutaj w te miejsce przy tych trzcinach. Jakiś mały pistolecik musiał być. No, przegryzł mi plecionkę. Akurat na końcu miałem ostatnią moją ulubioną główkę jigową. Teraz musiałem taką większą trochę założyć, ona ma półtorej grama. Ale coś tak rzucam od paru minut i okonie się jakoś z nim nie za bardzo polubiły. Przyjechałem tutaj, gdzie ostatnio TikToka nagrywałem. Możecie go zobaczyć na moim profilu. Tutaj. Był. Czułem jakiś opór. O, jest. Łe. Ej, już duży, ładny. Tego tak szarpał. Otwieraj.
Już. Serio? No już serio pokaźny, nie wiem, z dwadzieścia trzy ma. Do wody leci. Ale syfu tu napłynęło. Może coś pod tym siedzi. Ciemno się powoli robi. Okoni powoli coraz mniej. Za niedługo pewnie wleci kolejny film, ale nie ze spinningu, tylko z Federa. O! Jest. Ale mikrusik. Najmniejszy chyba dzisiaj. Taki maluszek. W długości mojego palca jest. O! Kolejny był. Że tylko się nie szarpał, tylko przymurował. O! Pod samymi nogami. Widziałem normalnie, jak tante zjadł. O! Jest. A kolejny mikrusek. Maluteńki. Ten jest jeszcze mniejszy. No to... W sumie obstałem pół centymetra jest mniejszy od tamtego.
Coraz większy wiatr jest. Ja nie wiem, tą tantę mi strasznie zwiewa. Łe, ale mocno walno. Taki malunki. Taki maluszek. I pamiętajcie, wszystko co byście potrzebowali, czy wędkarskie, czy też dla swojego pupila, znajdziecie w sklepie wędkarsko-zoologicznym na ulicy Kamińskiego trzynaście we Wrocławiu. Macie tam ogromny wybór i gum, i na małe okonki, i też na duże szczupaki, czy woblery sumowe, czy coś na, na feeder też się coś znajdzie. R- duża gama zanęt. To by było na tyle. Siema.